Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym poradniku w sezonie 11. Z tej strony Maikel, a już w dzisiejszym odcinku przedstawię wam ogólne protipy, wady, zalety, jak i wskazówki dotyczące postaci, jaką jest Evelynn. Innymi słowy, zapraszam do oglądania. Podsumowując w kilku zdaniach tą postać, powiem wam jedno. Jest ona wyśmienitym, skalującym się asasinem, który jest idealny do wbijania dywizji, zwłaszcza na niskich, mniej więcej niskich dywizjach, ponieważ jej dominacja late game'owa totalnie niszczy absolutnie wszystko. Sądzę, że warto to wykorzystać. Zaczynając od samego początku, runy. Gramy przede wszystkim elektryzację czy elektrocuta na angielski, ponieważ nasza postać opiera się właśnie na trzech kluczowych umiejętnościach, które używamy we wroga i tym samym dodatkowo Electrocute nam to wszystko uatrakcyjnia. I tak naprawdę reszta wszystkich rzeczy to są typowe runki ofensywne, składające się z m.in. Magic Penetracji, Eyeball Collection, czyli zbierania stacków, żeby mieć jeszcze więcej AP, czy chociażby Gathering Storma, aby mieć jeszcze więcej AP, im dłużej trwa gierka. Natomiast Relentless Hunter jest runką, która zwiększa nam movement speeda, także warto to wykorzystywać. Jeżeli tutaj zaś chodzi o clear, prezentuje się on następująco. Gramy przede wszystkim sobie Ewelinką, zaczynając od strony blue side'u, ponieważ dzięki blue side'owi mamy lepszy clear, ponieważ mamy o wiele szybciej naszą umiejętność kluczową oraz dodatkowo no, mamy regenerację many. To jest taka drobnostka, którą moim zdaniem warto wykorzystać. Ze względu na blue buffa o wiele łatwiej się nam czyści dżunglę i tak naprawdę wszystko full clearujemy. Full clearujemy to mniej więcej w okolicach 3 minuty 40 sekundy. Jeżeli wyśmienicie nam pójdzie, to mniej więcej ten clear będzie faktycznie trwać mniej więcej 3,5 minuty, ale to jest maksimum, maksimum, jakie możemy naprawdę osiągnąć. No i może teraz zacznę od razu od wszystkich omówień umiejętności, tak żeby dopracować czy doprecyzować wiedzę początkujących graczy, co ta postać robi, na jakim spelu. Także zacznijmy sobie od samego początku. Pasywką Ewelinki jest Demon Shade, to jest taki jakby demoniczny cień, który regeneruje co 4 sekundy Ewelinka, jak się nie bije. I w momencie, kiedy ona go regeneruje, to bierna umiejętność Ewelinki utrzymuje cię przy zdrowiu, odnawiając je. Jest to największa zaleta tej bohaterki, ponieważ posiada ona bardzo trudny okres we wczesnym etapie gry i ciągłe odnawianie zdrowia może ją utrzymać w lesie. Dodatkowo, jeżeli nasza postać opiera się na tym, że wbije już Ultimate'a, czyli szósty poziom, Ultimate'ik powoduje to, że automatycznie nasza postać po 4 sekundach staje się niewidzialna, także tak mniej więcej wygląda pasyweczka, tak pokrótce omawiając. Dalej mamy Q i Q jest specyficznym elementem, bo ono się dzieli tak jakby na 3-4 części. Celujemy tą Ewelinką w jakikolwiek cel i tym samym po użyciu tej umiejętności generują się tam, nie wiem, czy to widać, akurat trzy takie kolce, które zadają damage AOE.
No i powodują to, że przeciwnik otrzymuje również slowa. No i tą umiejętność maksujemy jako pierwszą, ponieważ jest to umiejętność, która daje nam najwięcej damage'a i jednocześnie ma najniższe cooldowny, ale zanim oczywiście dopowiem to kolejne aspekty, to skupimy się na ganku, żeby dobić sobie na przykład Mordekaisera, także spoko, że żeśmy zabili, lecimy dalej. O, widzicie, i w tym momencie zyskaliśmy za pomocą naszej pasywy przywrót zdrowia. Faktycznie też miałem potkę, ale nie wiem, czy tu było widać taki mały paseczek, który był taki lekko szarawy, także spoko. Dalej mamy W. W jest to obszarówka bardzo daleka od strony Ewelinki. Ona opiera się na tym, że nasza postać tak jakby oznacza konkretny cel, generując serce nad tym fragmentem, czy nad tym celem. Jeżeli trafiamy go, widzicie, przeciwnik otrzymuje charma. Jeżeli faktycznie ten charm się naładuje, jeżeli charm się nie naładuje, czyli to serce do samego końca, a hitniemy przeciwnika, jedynie otrzyma on slowa, no i ten efekt automatycznie tego, tak jakby regeneracji czy tego generowania serca automatycznie zniknie i przez to nasza Ewelinka nie będzie używała między innymi charma na przeciwniku. Warto od W zaczynać tak naprawdę combo, bo moim zdaniem ze względu na ten spell możemy w ogóle jakiekolwiek korzystne i faktycznie użyteczne ganki realizować, ponieważ z daleka możemy sobie oznaczać cel, nie wiem, dofleszować sobie za pomocą flesza możemy dofleszować do przeciwnika i automatycznie go szczarmować, powodując właśnie CCK na przeciwniku i tym samym może być o wiele bardziej skuteczny gank z naszej strony. Jest to umiejętność, którą maksujemy, przypominam, jako drugą, nie jako pierwszą, ani nie jako trzecią, bo to daje nam dodatkowy damage, jak się oczywiście tam wystakuje. E jest to taka jakby umiejętność taka jedynie prosta, jest to tylko i wyłącznie taki zwykły skok do przeciwnika, powodujący właśnie taki nagły damage. Nie wiem, czy też mogliście zwrócić uwagę, ale kiedy nacisnąłem to E w dużego raptora, również i małe raptorki otrzymały damage, także jest to całkiem ciekawa umiejętność. Ona jest akurat symboliczna w naszym zestawieniu, także nie używamy jej tak jakby jako pierwsze. Za każdym razem używamy ją jako ostatnią, czyli na przykład jak mamy taki typowy gank, to używamy sobie W, czekamy, aż się wystakuje, flashujemy do przeciwnika, natychmiast odpalamy E. Nigdy na odwrót, ponieważ wtedy zniknie ten efekt serca i jednocześnie będziemy mieli poważne problemy z przeciwnikiem. Tak naprawdę nie wiem, czy widzicie, ale od 6 minut otrzymuję się za każdym razem na dżungli bez w ogóle żadnych potek i radzę sobie wyśmienicie. Teraz nasza pasywka się zregenerowała i przywróciła nam lekko zdrowie, ale między innymi teraz pójdę na szybkości na topa, żeby uratować przynajmniej Akalkę. Może coś się uda zrobić, może niekoniecznie.
Jednak niestety się nie udało. Nie wiem, czy tutaj tego Mordekaisera nie zabijemy. A, chyba nie zabijemy niestety. Nie zabijemy niestety, szkoda. No cóż, padliśmy, ale to nic, tak naprawdę late game jest nasz, ponieważ nasza postać dopiero powoli zyska sobie pasywę do samego końca, także spoko. Teraz first recall. Na czym się skupiamy, jeżeli faktycznie rozpoczynamy naszą gierkę? Na bucie oraz na Dark Sealu. Dark Seal jest przede wszystkim najważniejszym elementem w naszym zestawieniu, ponieważ dzięki niemu zyskujemy dodatkowe AP i jeszcze szybciej się skalujemy. Dlatego moim zdaniem warto zwrócić uwagę na to, żeby nawet czasami zrezygnować z buta za 300 sztuk złota, żeby kupić faktycznie Dark Seala za 350. Jest on na pewno gwarantowany po naszym, nie wiem, first clearze, bo automatycznie zyskamy z 700-800 złota i moim zdaniem i tak stać nas na obydwa elementy. Także zaczynamy przede wszystkim, wspominając jeszcze raz, od sorcerków, żeby mieć dodatkowe magic penetrację i mobilność, a Dark Seal, żeby się stakować i zyskiwać dodatkowe punkty AP. Teraz tak naprawdę mamy, moi drodzy, ultimate'a, więc sami teraz za chwilkę ujrzycie mniej więcej, jak pasywa konkretnie działa i w jaki sposób najlepiej ją wykorzystywać, zwłaszcza na gankach, ponieważ ona jest naprawdę bardzo mocno użyteczna. Automatycznie nasza postać wchodzi właśnie w taki cień, jak sami widzicie. No i ereczka prezentuje się następująco. Sobie tylko poobijamy trochę cel, erkujemy, widzicie przeciwnika, nasza postać tak jakby automatycznie może engage'ować za pomocą tego ultimate'a, ale może też uciekać. I pod tym względem jest to naprawdę ciekawa umiejętność do inicjowania nawet jak i do uciekania, bo w momencie, kiedy przeciwnik znajduje się w tym tak jakby stożku, automatycznie wszyscy przeciwnicy otrzymują obrażenia. Mało tego, ta R-ka chyba nawet powoduje coś takiego, że ten, kto ma poniżej 30% zdrowia, dostaje dodatkowe obrażenia adaptacyjne, czyli innymi słowy damage. I dzięki temu również nasza postać o wiele szybciej i o wiele łatwiej radzi sobie na przykład w walkach drużynowych, bo engage'uje w każdego dosłownie, używa sobie ereczki, uciekając tą erką, jednocześnie zadawając duży damage, może naprawdę solidnie zdominować. Także mniej więcej wszystkie umiejętności mam nadzieję, że wymieniłem bardzo dobrze, że nie będziecie już pytali o szczegóły. Teraz gankujmy sobie tak naprawdę. Czy uda nam się tutaj zabić? No niestety nie. Szkoda, że nie uda nam się zabić, bo tym samym chciałem mieć kolejne staki Dark Seala, no ale no cóż, mówi się trudno. Tego Gragasa możemy zabić? Mi się wydaje, że niekoniecznie.
My two favorite.
Chociaż było blisko, nie powiem, że nie. Odpalmy sobie pasyweczkę, poczekajmy sobie 4 czy 5 sekund mniej więcej. Widzicie sami, że nasza pasywa regeneruje nam zdrowie. Jak sami widzieliście, mieliśmy tyle zdrowia, teraz mamy tyle. No i teraz możemy sobie na spokojnie kontrolować naszym kółkiem mniej więcej, kiedy nas przeciwnik faktycznie widzi, kiedy nie. Jedna ważna uwaga, pasywkę Ewelinki widać na pink wardach. Nie widać nas na zwykłych wardach, widać nas tylko i wyłącznie na pinkach, co jest bardzo ważne, żeby Nie stać jak kołek na Pinkwardzie, licząc, że nas przeciwnik nie zauważy. To jest bardzo ważna kwestia, która naprawdę działa w lejcie i warto to wykorzystać. Dobra, spróbujmy sobie na spokojnie tutaj wyczekać przeciwnika. Miejmy nadzieję, że się uda. No już nie będziemy tak naprawdę czekali na charma, żeby faktycznie tutaj przeciwnika zabić. Bardzo ładna erka ze strony naszej Leonki. Tylko czy ten Lee Sin przeżyje? Serio? Dobra, mniejsza. Przeżył to przeżył, mówi się trudno. My tak naprawdę zgarnęliśmy sobie darmowe, jak sami widzicie, 5 staków, dzięki czemu zyskaliśmy naprawdę dużo, dużo na mapie. Nawet żeśmy teraz zgarnęli fraga, bo Gragas podszedł tam pod celownik, także super. Mamy 1600 złota. Tak to mniej więcej wygląda. Teraz, jako Ewelinka, nie starajmy się za wszelką cenę szukać fragów na siłę. Wiem, że mamy 7 staków ponad, ale moim zdaniem skupmy się na farmie. Ciągle starajmy się farmić, farmić, jeszcze raz farmić. Pod tym względem nasza postać musi zawsze dominować nad przeciwnikiem, nie wiem, chociażby jednym poziomem. Pamiętajcie, im więcej tak naprawdę nasza postać ma poziomów, tym więcej, więcej bije, jest większe prawdopodobieństwo, że to wy wygracie teamfight, czy jakąkolwiek walkę 1 na 1, nie ma to zbytnio znaczenia. I w tym możliwym względzie, jak Gragas sobie padł, sami widzicie, że możemy przejść do jego dżungli, zestilować mu cenne, cenne kampy oraz zdobędziemy jakieś trejki. I w tym przypadku najczęściej warto to wykorzystywać faktycznie, jak się przeciwnika zgładzi, lub ewentualnie jak w kluczowych momentach faktycznie ktoś stoi na midzie, warto go zaskoczyć. I starajcie się najczęściej taką Ewelinką wchodzić od strony pleców na przeciwnika, tak żeby on nie był w tym obszarze, bo teraz jakbyśmy odpalili charma na kogokolwiek, ten przeciwnik automatycznie cofnie się do tyłu. Sami możecie to zaraz zobaczyć na przykładzie jakiego tamkolwiek przeciwnika, tylko miejmy nadzieję, że tutaj kogoś się uda zabić pod tym względem. O, kolejny frag w naszym wykonaniu, także spoko. Talon sobie tam przeżyje, także miodzio. Mamy 9 staków, całkiem przyjemnie. Za chwilę się wycofamy po nasz item, jakim jest item mityczny, czyli Night Harvester. Night Harvestera najczęściej się składa na Ewelince ze względu na to, że w momencie, kiedy uderzamy dowolną umiejętnością przeciwnika, automatycznie zyskujemy w jego kierunku mobilność o tam kilka procent, chyba 20 dokładnie. Także jest to bardzo spoko item, bo jeszcze na mitycznym pasywie ma, wiadomo, skrócenie czasu wszystkich naszych umiejętności, przez to jeszcze szybciej możemy dominować i jednocześnie zadawać damage. Także spoko. Ok, jesteśmy już z powrotem. W zasadzie jesteśmy w sklepie, poczekamy sobie chwilę na naszego Night Harvestera i zaczynamy teraz piękną fazę rozgrywki. Ewelinka dopiero teraz nabiera nowego znaczenia, jeżeli chodzi o rozgrywkę. Teraz będziemy naprawdę kierowali i mam wrażenie, że zdobędziemy faktycznie z 20, może 15 fragów, także pożyjemy, zobaczymy, jak to będzie. Po udanych gankach natychmiast przejdziemy do farmienia i teraz będziemy to robić przez dobre 20 minut, także przepraszam, jeżeli faktycznie ten gameplay będzie was nudzić, ale nie zmienia to faktu, że Ewelinką tak trzeba grać. Za każdym razem, kiedy zdobywamy przewagę, natychmiast trzeba dążyć do tego, żeby zdobywać przewagę jeszcze pod względem farmy. Także wchodzimy w przeciwnika za pomocą prostego combo. Używamy ereczkę i tym samym, widzicie, zdobywamy kolejnego fraga i tym samym wystakowaliśmy naszego Dark Seala do 10 staków i mamy bonusowo 50 AP, co jest sporym wynikiem w 15 minut. Najczęściej takie gry Ewelinką powinniście zamykać w okolicach, nie chcę skłamać, ale może 20, 25 minuty. Wiem, że to jest OP bohater w lejcie i sobie wyśmienicie poradzi w, nie wiem, walkach powyżej 30 minuty, ale nie zmienia to również faktu, że jak Ewelinką faktycznie występujemy gierkę, no to szybki FF ze strony przeciwnika faktycznie pada. Skupimy swoją uwagę teraz na kolejnym itemie, jakim jest Lich Bane, ponieważ jest to item, który powoduje u Ewelinki mobilność i powoduje również dużą dawkę AP. I w zasadzie ten item jest wyśmienity, jeżeli chodzi o taki jakby gwarantowany damage, bo można w tym czasie, kiedy teraz tak jakby jesteśmy, za te 1250 zł możemy złożyć sobie Mejaikę. I automatycznie, wiecie, możemy tych staków mieć jeszcze 25, ale Mejajka pod tym względem jest mega YOLO. I mam wrażenie, że trzeba być taki bardziej pewny siebie, mieć zawsze gwarantowany damage. Także w tym względzie złożymy sobie na początku sobie złożymy Lich Bane'a, a potem przejdziemy do kolejnych kwestii. Zabiliśmy sobie standardowo Blitzcranka i teraz to, o czym znowu mówiłem, możemy sobie tylko i wyłącznie puścić Heralda w międzyczasie, żeby już tam puszował z Tristaną. Alternatywna sytuacja, to co przed chwilą mówiłem, automatycznie po udanym ganku błyskawicznie trzeba podejść do właśnie albo smoków, albo farmienia, tak aby zwiększyć presję na mapie. Zróbmy sobie teraz redzika, przejdźmy do golemików. I od razu po wycofaniu się do bazy i zakupie dwóch itemów, myślę, że pójdziemy sobie na spokojnie na mida, ewentualnie pójdziemy na topa. Ewka jest taką postacią, która opiera się na tym, że ona beznadziejnie sobie radzi w teamfightach. Naprawdę. Ewelinka beznadziejnie sobie radzi w teamfightach. Ona wyśmienicie sobie radzi w solowych wyłapankach, coś w stylu, wiecie, ktoś mniej więcej się tu bije, jest dosłowny aram na midzie, ale jedna osoba jest na topie. No i ona sobie wyśmienicie radzi na tą jedną konkretną osobę, a nie na tych wszystkich osobników, którzy znajdują się właśnie w teamfighcie. Także miejcie to na uwadze, że Ewką nie starajcie się wbijać jak Rammusem w piątkę, tylko po kolei starajcie się eliminować konkretne cele, aby tym samym właśnie wygrywać. Dobra, teraz może przejdę trochę do combo, bo combo mam wrażenie też jest ważną kwestią u Ewelinki, bo dobre combo jest na wagę złota, złe combo automatycznie przegra ci grę. Jak tak naprawdę wbijać w przeciwnika, klikamy sobie W, czekamy, aż ten charm się naładuje, doskakujemy do przeciwnika za pomocą E, automatycznie ten charm tak jakby się zbija, powodując CCK u przeciwnika. I końcowym elementem jest używanie, czy nadużywanie, czy spamienie, nieważne jak to nazwiecie, swojego Q, aby przeciwnika dobijać. I mam nadzieję, że to już kilkukrotnie widzieliście w ramach tego właśnie poradnika, czy tych akcji, które spowodowały u mnie fraga. Także mam nadzieję, że to mniej więcej już przedstawiłem i doprecyzowałem. Widzicie też na załączonym obrazku, nasza postać już z samego Electrocuta w przeciągu 20 minut gry zadała prawie 1000 damage'a, co jest naprawdę sporo. I tyle. Wydaje mi się, że powinniśmy lekko więcej zrobić tego damage'a, ale nie zmienia to faktu, że i tak dominujemy przeciwnika w postaci farmy. Sami zresztą widzicie, że traci on do nas 30 CS-a i jak on ma dwa itemy, to my mamy już 2,5. Także jest to akurat całkiem spoko wynik dla nas. I teraz jak będziemy to pomnażali jeszcze kilkukrotnie, mam wrażenie, że na spokojnie sobie zwiększymy przewagę w postaci poziomu, bo teraz widzicie, Gragas pozdobywał kilka shutdownów i automatycznie skombekował z tym poziomem, nie mówię, że nie, ale przed chwilą dosłownie tracił z chyba poziom, może nawet i czasami dwa w krótkiej chwili, także spoko. My sobie teraz to na spokojnie wszystko spuszujemy i pójdziemy po albo Sennę, zawsze mi się myli Senna, Samira i tak dalej. Także albo sobie zdobędziemy teraz Sennę i pójdziemy na Drake'a, albo będziemy dalej farmili dżunglę przeciwnika, żeby on tracił, a my byśmy zyskiwali. Czekajcie, jak to mniej więcej wygląda tutaj na midzie. Musimy zwrócić szczególną uwagę na to, żeby faktycznie przeciwnik nas nie widział, ale jednocześnie żebyśmy mogli go zaskoczyć. Także w tym przypadku, no tutaj nie wejdziemy, nie uratujemy tej Leony niestety, ale tego Blitzcranka można by było już wyłapać, ponieważ ten Blitzcrank wycofuje się w tym miejscu. No i automatycznie widzicie, zgarniamy sobie fraga, natychmiast sobie na spokojnie uciekamy. Znikamy za pomocą pasywy, przez co przeciwnik nie wie, gdzie się znajdujemy. Teraz trzeba tylko i wyłącznie kontrolować, gdzie się znajduje dany przeciwnik i czy nas faktycznie widzi w tym okręgu. Przeczekamy sobie, aż tutaj Senna przyjdzie albo Gragas i automatycznie tego przeciwnika też zabijemy. No chyba że nas Lee Sin zauważy, no to widzicie, trzeba natychmiast uciekać. Sami widzicie, nasza postać teraz się opiera na tym, żeby przeciwnika bardzo ładnie zaskakiwać i dominować. I teraz na przykład można zrobić coś takiego, że damy im spuszować. Widzicie, Senna znajduje się sama. I automatycznie możemy odpalić w nią czarma. Ona się wycofa, a my ją sobie wyeliminujemy, prawda? I tym samym zdobyliśmy, widzicie, double killka i automatycznie Nie mam pojęcia, czemu Tristana mnie zabiła, <laughs> ale sami widzieliście, jak to mniej więcej wyglądało. Combo było bardzo dobre, w naszym wykonaniu było wyśmienite, <laughs> ale nasza Tristana nas niestety zabiła, także no cóż, mówi się trudno. Teraz nasza postać potrzebuje ciutkę takiego jakby ratowania swojego KDA, jednocześnie staków na swojej Mejajce. Polecam wam tylko i wyłącznie złożyć na samym początku stopwatcha, potem kontynuując to na przykład właśnie jakimś kodeksem. Generalnie teraz składamy Zonię, ze względu na to, żeby ratować nasze cenne KDE, właśnie również takie sytuacje, jakie przed chwilą miały miejsce, żebyśmy faktycznie nie padali, albo przynajmniej żebyśmy mieli krótki czas na odnowienie naszych umiejętności i przez to nasza postać teraz bardziej gramy sytuacyjnie. Staramy się za wszelką cenę wyczekać rywala, jak się tylko da, szybko go wyeliminować i natychmiast się zresetować za pomocą Zoni, żeby, nie wiem, albo odfleszować, albo ponownie doskoczyć do rywala za pomocą E. No tego jest absolutnie mnóstwo tych elementów, które mógłbym teraz wymienić. Najbardziej podstawowym to jest chyba ratowanie KDA i skrócenie swoich czasów odnowienia umiejętności. Wiadomo, trzeba ratować swoje KDA i tym samym staki, których niestety na tej swojej Mejajce za dużo nie posiadamy, ale spokojnie, to jest tylko i wyłącznie kwestia jednego teamfightu, żeby nabyć dużo asyst czy fragów i tym samym jeszcze naprawdę tą Mejajkę wystakować do samego końca. Czy tu się uda zabić przeciwnika? Pytanie za milion punktów, jasne, że tak. No już widzicie, mamy 8 staków. Teraz za chwilkę nadejdzie element, gdzie będziemy mieli tych staków 11. Czy uda się go zabić? Wydaje mi się, że niekoniecznie. No ale no cóż, mówi się trudno. Zawsze to jest tak nieszczęśliwie, że przeciwnik ratuje się naprawdę na 15 HP. No ale no cóż, bywa i tak. Dobra, Mordekaisera tu nie ma, tu jest Blitzcrank. Tego Lee Sina ciężko będzie porobić w trakcie właśnie teamfightu, bo on się leczy za pomocą swojego Steraka i Goredrinkera, ale nie zmienia to faktu, że za chwilkę przejdziemy do już bardziej ofensywnych itemów, jakim będzie Void Staff albo Rabadon i wtedy ta postać automatycznie z naszego celownika czy z naszego fokusu zniknie, także jest to całkiem przyjemny element. Odpalmy sobie tylko i wyłącznie Charma na naszego przeciwnika, a tutaj Blitzcranka sobie w międzyczasie zabijmy, żeby już nie przeszkadzał. No i tym samym sobie tutaj Lee Sina dobijmy za pomocą naszego ultimate'a i sami widzicie, przed chwilą mieliśmy faktycznie 4 staki naszej Mejajki, a teraz mamy automatycznie 14. I widzieliście, na początku ta gierka nie wyglądała zbytnio dobrze dla nas samych, ale w lejcie nasza postać solidnie zdominowała. Wystarczyło tylko i wyłącznie złożyć Lich Bane'a oraz właśnie Night Harvestera, żeby totalnie orać przeciwnika.
I miejmy teraz na uwadze to, że robimy sobie nashorka. No i tą gierkę powoli pchamy do przodu. Teraz nasz late game opiera się na tym, że nasza FK naprawdę wystarczy, że tylko i wyłącznie wbije w teamfight w kluczową jednostkę, jaką jest Gragas, nie wiem, czy ta faktycznie Senna albo Lee Sin. Wyeliminujemy ich totalnie za pomocą jednego combo. No i tym samym wygramy całą rozgrywkę. I na tym się właśnie opiera nasza postać. Czy Evelynn jest mega OP w early, czy jest mega OP w late? W zasadzie beznadziejna jest w early game'ie, ponieważ nie może ona wystakować swojej pasywy do końca. Ona może mieć tylko przyrost czy zwrot swojego HP, ale nie może być niewidzialna. I właśnie przez to Ewelinka jest bardziej OP w late'cie niż w early, no bo w early wiadomo, każdy ją widzi i ganki ma tak naprawdę niekorzystne. A teraz jak sobie latamy na niewidce, widzicie, miniony nas absolutnie nie widzą, przeciwnicy również. Możemy do tego przeciwnika podejść i tym samym jakoś mniej więcej mu przeszkodzić. No ale w tym przypadku widzę, że tutaj właśnie przeciwnicy mega polecieli do przodu, a my ich tak trochę żeśmy zbejtowali. I zobaczcie, ile teraz się leczymy za pomocą naszej pasywy. Zobaczcie, my mieliśmy HP-ków tyle, gdzie tutaj mam kursorem, a teraz my się leczymy aż do tego momentu, kiedy jesteśmy niewidzialni i nie walczymy w trakcie rozgrywki. Ale może teraz na szybkości jeszcze przejdę do kontry, co tak naprawdę kontruje naszego pięknego bohatera, jaką jest Evelynn. Ona nienawidzi grać w Rengara, nienawidzi grać jakąś Sejuani. Sejuani nienawidzi grać ze względu na to, że jest mega tankowata, natomiast Rengar widzi ją za pomocą swojego ultimate'a, przez co no Rengar versus Ewelinka to chyba już wiemy, kto mniej więcej wygra to spotkanie, także nie starajcie się za każdym razem F-ką grać właśnie w Rengarka, bo to jest naprawdę YOLO. No miejcie to na uwadze, że te topowe kontry właśnie takie tak wyglądają. Dobra, spróbujmy sobie wjechać za pomocą specyficznego combo w Sennę. No niby się udało ją zabić, niby też niekoniecznie, ale sami widzicie, że gierka domknięta w lejcie, 25 staków wystakowanych. Jeżeli chodzi o kolejne elementy, jakie bym faktycznie składał w to zestawienie jako Ewelinka, wydaje mi się, że przede wszystkim zwróciłbym uwagę na Rabadona, żeby mieć dodatkowe punkty AP i domknąć to wszystko właśnie Void Staffem, żeby mieć Magic Penetrację. I sami widzicie, że można faktycznie zwyciężać te gierki Ewelinką z góry do dołu. Tylko sprawdźmy sobie na samym podsumowaniu, jak to mniej więcej wszystko wyglądało, jak to się zaprezentowało w postaci damage'a zadawanego przeciwnikom, także wrócę do Was za chwilę. Podsumowując całą rozgrywkę, w 29 minut 37 sekund zrobiliśmy statystyki 11, 3, 11. Mniej więcej sami widzieliście, że pod względem Drake'ów, jakiejkolwiek farmy czy czegokolwiek innego zdominowaliśmy przeciwnika, a jeżeli chodzi o damage, jaki żeśmy zrobili, prezentuje się następująco. Łącznie zrobiliśmy damage'a 23 200, co jak co, no jest to damage, który Dopiero co powstawał w tej grze, ponieważ nie mieliśmy jeszcze w ogóle żadnego Void Staffa ani właśnie Rabadona, ale to właśnie idealnie udowadnia, że Ewelinką faktycznie można kierować rozgrywkę. Także dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale, by być na bieżąco z kolejnymi odcinkami oraz zapraszam na wszystkie transmisje na żywo, jakie dla Was tworzę. Również pozdrawiamy wszystkie osoby, które teraz właśnie piszą na czacie, czyli pozdrawiamy Mertiego, Pakistuńczyka, Scarper Blade'a, Kacpra, Sansera Gaming, Macieja Makowskiego, Mati z Gostka, Kupsonika, Polskiego Talona, Mikowala, Ciepłego Kiśla i pozostałe osoby, które wbiły na czat. Także trzymajcie się ciepło, do następnego.